Hej ciasteczka, dzisiaj robię pyszny, łatwy, błyskawiczny deser truskawkowo-bezowy. No i co mamy tu? No wiadomo, jak bezowy to bezy, truskawki, oczywiście sos truskawkowy, pyszna masa serowo-śmietanowa i do dekoracji płatki migdałowe i truskawki. Co to miałam powiedzieć? <laughs> Subskrybujcie kanał, klikajcie w dzwoneczek, piszcie komentarze, dajcie łapkę w górę. Pyszny deser. Dzisiaj będzie pyszny deser truskawkowy, a najpierw zrobimy sosik truskawkowy. Tu mam mrożone truskawki. No, świeże, świeże będę miała do dekoracji. Można zrobić też malinowy. I teraz tak, podgrzewam, to jest tak, ja wiem, 200 gramów, myślę, że tak, tyle mrożonych. I to tak zagotuję. Dodamy tu trochę łyżeczkę cukru. I zagotujemy to, żeby tak zgęstniało. Więc chwilkę mamy czas. Trochę przestudziłam, więc zaraz zblenduję. 200 ml śmietanki kremówki miksuję. To. <laughs> Tutaj mi syn jakieś podpowiada niedorzeczności, ale dobra, teraz dodajemy do ubitej śmietanki mascarpone 250 ml i teraz tak gramów, czy to jest w mililitrach, nieważne. I dokładamy po łyżce i miksujemy. I teraz, jak na siłowni powiedziałam, no, taki mam ładny kowel. <laughs> Maciek ma jakiś. Dobra, przekładamy masę serową do rękawa cukierniczego. To już Wam pokazywałam, ale jak nie oglądaliście, to można sobie to zrobić tak właśnie tutaj w garnuszku będzie wygodnie, ułożymy i ładujemy masę. Ładnie mi się ubiło. Można ją sobie dosłodzić, ale tu będą bezy, więc myślę, że niekoniecznie. Ale to już do smaku i jak kto woli i jak kto lubi. Mamy. Będziemy przekładać to do pucharków i składać deser. No już jest po nowym roku. U mnie jeszcze gwiazdy betlejemskie są, oblatują. Niektóre ładniejsze, niektóre wybrałam najładniejsze <laughs> dekoracji. Ale jeszcze okres świąteczny trwa, noworoczny, więc można sobie zrobić taki szybki deser. Tak, mamy przygotowane. Właściwie chyba już wszystko. Teraz pucharki. Oj, przepraszam. 100 lat na... I teraz tak. Właśnie powiedziałam o tych bezach. Zobaczcie, takie mam piękne beziki. Nie wiem, czy je kruszyć, czy nie, jak myślicie? Kruszyć? No odpowiedzcie mi w pytaniu. Może w komentarzu. Czy je pokruszyć? Dobra, ja na razie nie będę je kruszyć, bo mi się takie podobają. Wrzucę parę całych, może na wierzch pokruszę. A może do jednego pokruszymy? A nie. I teraz właśnie ułożymy masę serową. Też zrobię takie, żeby to ładnie wyglądało. A, fajnie.
No i teraz sosik truskawkowy. Rozlejemy na razie po jednej łyżce. Się tak ładnie rozleję. Tutaj miejsca gdzieś zostawiłam. Sobie tam wpłynie. Nam ozdobi. O, dobra. No pięknie, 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 pięknie. Dobra, jedną damy tak. A tu resztę sobie pokruszymy jedną. O, i tutaj wykorzystałam to i tu pokruszę. Tak, trochę takiego śnieżku damy. Większe kawałeczki, mniejsze.
Błyskawiczny deser truskawkowy, bezowy, gotowy. Pozdrawiam ciasteczkowo. Do następnego odcinka.